Witam wszystkich. Przyszedł ten czas, kiedy postaram się pokazać Wam mój pług, który wyspawałem, znaczy mocowanie wyspawałem. Pług jest to konny, z tak zwanego dwuskibowego konnego. Jedna część. Nurek troszkę według mnie jest za duży. Co prawda maszyna daje sobie z nim radę, ale oranie nim jest takie, no, myślę, że nie do końca takie, jak mi, na jakim mi zależy. Wykorzystałem tutaj dwie deski. Mam nadzieję, że przy pomocy tych desek uda mi się Wam wytłumaczyć, jak należy ustawić pług, żeby oranie jako tako szło i żeby maszyna sobie dawała radę, żeby nie uciekała z bruzdy, czy też nie wjeżdżała w pole w lewo czy w prawo. To właśnie przy pomocy tych desek postaram się zaraz to mniej więcej wyjaśnić. Jeszcze z bliska Wam pokażę pług, który zrobiłem i czemu akurat taki zrobiłem. Jest to trochę zrobione na wzór tego tak, tak zwanego ukraińskiego. Z tym, że ja troszeczkę to sobie tu inaczej zrobiłem. Śrubę mam taką z regulacji wysokości, to jest bodajże w ciągnikowym kultywatorze. W każdym razie kupiłem ją za osiemdziesiąt złotych w sklepie typowo rolniczym. Jakiś kawałek trybu na złomie. No i co? No parę kształtowników, ale to, to co znalazłem tutaj gdzieś obok. Także, także nie ma tutaj jakoś tam specjalnie nic takiego. Nie wiem, czy zauważyliście, ale pewnie widać. Maszyna stoi pod ukosem. Nie wiem, czy akurat dobrą tu wysokość podłożyłem, ale to nie ma takiego znaczenia. W każdym bądź razie, ustawiając pług, musimy zwrócić uwagę, tak naprawdę chyba w czterech płaszczyznach go trzeba ustawić. Ktoś powie, jak to w czterech? No co tu w czterech ustawiać? No więc no pierwsza sprawa, po, to sam fakt, że koło stoi tam podniesione, więc pług w tej chwili ustawiony jest równiutko z ziemią i w takiej pozycji pług ora. Nie wiem, tutaj ja dzisiaj orałem trochę, bo pogoda pozwoliła. Ja swój pług po prostu rozciąłem Nie widać. I ugiąłem go trochę, żeby dopasować go sobie właśnie do podłoża, żeby po prostu lemierz, jeżeli koło będzie u góry, żeby lemierz szedł płasko po podłożu. I w zależności od głębokości sobie wtedy on idzie płasko przeważnie. Wiadomo, jak pierwszą skibę się ora, gdzie obydwa koła jadą równo po, po polu, no to wtedy nie, nie idzie tak, jak to się mówi, równo płasko. Ale to jest tylko pierwsza skiba. Zawsze staram się pierwszą skibę. Biorę sobie troszkę płycej. Jest to tak, jak nazywam, skiba prowadząca, która później musi być prosta, bo później ona prowadzi maszynę już przez cały czas do, do końca, że tak powiem, oranki. Cały czas koło idzie w bruździe, więc jak pierwszą skibę skiepścimy, no to później ciężko jest to wszystko wyprostować. No wiadomo, człowiek się nagina i prostuje, ale lepiej zrobić pierwszą tak jak należy, później resztę będzie szło w porządku. No dobra, kolejna sprawa, regulacja wysokości. Tą śrubą wychylamy pług do przodu i do tyłu. Ważnym zadaniem tutaj jest piętka, stopka, czy jakby to nazwać. W każdym bądź razie ta część pługa, bo to ona trzyma nam pług, żeby nie wchodził za głęboko w ziemię i to dzięki niej ustawiamy sobie głębokość i ta część pługa u mnie wyciera się najszybciej i naj, najczęściej, ponieważ właśnie ta część pługa w tym miejscu odpowiada zarówno za głębokość i za to, że pług prosto ora. To ta część też trzyma maszynę i ustawia ją w taki sposób, aby trzymała się bruzdy. Zaraz Wam pokażę dokładnie jak. Ale to powolutku. Najpierw jeszcze sprawa regulacji. Ważne te, znaczy ważne, może nie tyle ważne, ale bardzo wygodną dla mnie rzeczą jest możliwość przestawienia pługa względem osi ciągnika. Czyli mogę sobie zarówno poszerzać, jak i zwężać skibę. W jakim celu to używam, już Wam tłumaczę. W moim regionie ziemie są bardzo różne. Są miejsca piaszczyste, są miejsca gliniaste i są po prostu ziemie tak różne, że nie w każdej ziemi y, szeroka skiba pójdzie. Lepiej mi się ora na szerokiej skibie, bo ładniej mi się odkłada ziemia, ale są ziemie twarde, są czasem ogródki zarośnięte. Takiego ogródka Jeżeli trzeba głęboko przeorać, po prostu na szeroką skibę, yy, ciężko to zrobić. Ciężko, jeżeli trzeba głęboko, to lepiej mniej ziemi odrzucić, wtedy sobie skibę zwężam. Wiadomo, a jeżeli lekko idzie fajnie, mogę sobie skibę spokojnie poszerzyć i wtedy idzie to, wiadomo, szybciej się przeora i jakoś tam nie ma wtedy problemu. Też chcę, zaraz Wam powiem odnośnie, ja to tak nazywam, zostawiam sobie taki kawałek ziemi na zerwanie, czyli nie jadę skibę w skibę, że tak powiem, jeżeli jest taka możliwość, nie w każdej ziemi się to udaje, ale już mówię, o co mi chodzi, że nie ustawiam pługa, o powiedzmy w ten sposób, że za każdym razem yy, pług idzie przy, że tak powiem, przy samej bruździe, przy kole, o, o, jakby to tak spojrzeć na to w ten sposób, że przeoruje, yy, że tak powiem, każdą część ziemi. Staram się ustawić pług, żeby było jeszcze przynajmniej z dwa trzy centymetry, no ja tak mówię, ziemi na zerwanie. Wtedy lepiej mi się odkłada. Zostawiam sobie tutaj między yy, pługiem a kołem taką szczelinę, czyli biorę po prostu szerzej niż ma możliwość pługa i w momencie, gdy ta ziemia się, że tak powiem, tak zrywa, ten, ten taki paseczek, że tak powiem, tam powiedzmy te trzy centymetry czy pięć, no zależy jak tam się to ustawi, to według mnie dużo lepiej przewraca się skiba, lepiej się odkłada. Ta ziemia tak y, po prostu się obrywa, przytrzymuje i ta skiba, no przynajmniej w moim przypadku, lepiej się odkłada. No i kolejna sprawa, bardzo ważne ustawienie, którą, przy którym też najczęściej i najwięcej czasu spędzam, jest to to ustawienie na tych śrubach. Mianowicie te śruby ustawiają nam pług względem osi, tylko że hm, względem osi, no tak, jak to ja to wytłumaczę. Hmm, hmm, hmm. W każdym bądź razie chodzi o to, po to mam tą drugą deskę właśnie, o, którą tutaj ustawiam. O, i te deski powinny delikatnie, e, że tak powiem, nachodzić na siebie. Może źle to mówię. Moment, chwila. W każdym bądź razie to ustawienie jest dużo ważniejsze od głębokości, czy też od szerokości skiby.
I ono ma na celu prowadzić ciągnik w bruździe. I powiem w ten sposób. Patrząc na te deseczki, nie wiem, czy teraz wy to tak zobaczycie, czy też nie. W ten sposób, tak jak idą, można powiedzieć, że one idą prawie że równo. I nie jest to dobre ustawienie. Już powiem, o co chodzi. Ja jak ustawiam pług, właśnie dzisiaj orałem, ale przez zimę było to wszystko odpięte i jeszcze nie ustawiłem jak należy. Deska powinna, czyli ten pług cały, powinien lekko schodzić w stronę prawego koła. Co to wtedy daje? Wtedy maszyna nam się, że tak powiem, mm, tak jakby pług chciał wyjechać z oranki. Maszyna nam się wtedy delikatnie ukosi względem oranego pola, czyli koła. Koło jedzie wówczas lekko, dopiera się, że tak powiem, do, do skarpy poprzedniej skiby. Lekko się ukosi i spójrzcie teraz, jak przestawiłem lekko maszynę, że koło tam właśnie mi delikatnie wchodzi w ukos. Tutaj automatycznie uciekło mi od deski i tu mi się zwęziła automatycznie skrzy-, yy, skiba. I wtedy tu przychodzi mi właśnie możliwość przestawienia tej skiby. Daję sobie ją wtedy troszeczkę, troszeczkę szerzej. Zostawiam te trzy cztery centymetry tak zwane na zerwanie ziemi. I według mnie taki pos-, sposób ustawienia pługa jest chyba najlepszy. O, jeżeli to by było w ten sposób ustawione, troszkę musiałbym tutaj odchylić, żeby się maszyna zukosiła i wówczas jak oramy, maszyna idzie lekkim ukosem względem, powiedzmy, no, że ta deska jest bruzdą, to maszyna lekko powinna być zukoszona. I to tutaj właśnie ustawia się tymi śrubami przy zaczepie samym, żeby pług odchylić. I mając taki delikatny ukos, mamy pewność, że maszyna nam nie wskoczy na pole, będzie cały czas równo jechała do końca bruzdy i będzie nam się dużo lżej orało, bo nie musimy w rękach trzymać, prostować maszyny, patrzeć, żeby nie uciekła w lewo, w prawo, tylko wtedy ona po prostu trzyma się Yy, prawym kołem lewej ściany bruzdy i całą, że tak powiem, całe oranie idzie nam bez wysiłku i, i bez jakiegoś tam większego problemu. Spróbuję, mam tutaj kawałek pola. Będę właśnie jeszcze dzisiaj przeorywał. Objadę zaraz sobie, yy, zrobię, bo akurat tutaj będę naorywał, bo dół się zrobił na środku pola. Objadę sobie raz po prostu dookoła. Yy, narzucę sobie do środka po jednej skibie i później spróbuję postawić stojak z przodu maszyny i zademonstruję Wam, jak będzie orała maszyna.
Nie wiem, czy to było widać, czy nie było widać. Próbowałem tu dwa razy przestawić pług. No teraz w tym ustawieniu, jaki jest, to niestety nie nadaje się do orania, bo byle jakaś hopka koło podrzuci i od razu, że tak powiem, wychodzą e, no, zygzaki wychodzą. To oranie nie jest takie, jak powinno być. O. Jeżeli pług jest w miarę dobrze ustawiony, tak jak na początku to było, bo chciałem zacząć, żeby to jakoś w miarę równo poszło, no to ora się, zresztą widzieliście sami na filmie, ora się jak złoto. Jeżeli troszkę pokręcę, poprzestawiam i to tylko te dwie śruby tak naprawdę z jednej i z drugiej strony, które tutaj regulują, że ten pług idzie albo w lewo, albo w prawo, to po prostu przez te dwie śruby tutaj regulację mamy, czy ten pług ma iść w lewo, w prawo i wtedy wychodzą zygzaki albo nie wychodzą. No to już wiadomo. Też jeżeli będzie, będzie źle ustawiony, a mocno będziemy trzymać w rękach, no to też utrzymamy prosto. To nie jest powiedziane, że nie da się prosto zorać. Zora się też, tylko że wtedy, jak to mówią, siła, moc, aż wszystko trzeszczy. Dzisiaj troszkę nie są warunki do orania. Rano był przymrozek. Tu dwa dni temu lało, woda jeszcze stała, więc takie błotnisto, koła trochę grzebią. Ta ziemia się tak nie sypie, tylko jest takie bagienko. No ale jakoś to, jak to się mówi, już zmęczę do końca. Będzie na zimę jeszcze przeorane w starym roku. Dobra, na tym kończę. Także mam nadzieję, że ten filmik w czymś pomoże, że mniej więcej coś tam wniesie niektórym.
Jak to się mówi, majstrom, mechanikom, którzy sami też robią pługi. Może coś to ktoś jakieś moje rady uzna za słuszne, za ciekawe. Także wielkie dzięki. Wszystkiego dobrego na nowy rok. Trzymajcie się.